Siemanko, jak wam mija niedziela? Git? Jak git, to git, a jak nie git, to mam nadzieję, że chociaż odcinek będzie git. A dzisiaj ponownie bedoes. Jest to nasze drugie spotkanie, więc nie będę przybliżał sylwetki artysty. Powiem tylko, że jestem bardzo ciekawy dzisiejszego utworu, który był mi przez was polecany jako kontrast do kawałka Gustaw, po odsłuchaniu którego stwierdziłem, że jak dla mnie jest taki nijaki. To co, nie przedłużamy, tym bardziej, że twierdziliście, że przy okazji tego numeru będzie dużo do gadania. Zapraszam.
Ty szanujesz ludzi za to, jakie mają zegarki. Ja szanuję samotne matki, nie piję z vipami i nie palę trawki, bo wszedłem do branży z tej jebanej klatki. Te same dziewczyny, w których się kochałem, to dzisiaj dziewczyny, co nie mają gracji. Poczytaj poezję lub idź do muzeum i przestań wysyłać chłopakom obrazki, mała! Stać
Te, czekaj, mordo. Ja nie wiem, ci raperzy w ogóle nie myślą o takich jak ja, że wypadałoby czasem trochę zwolnić, bo może ktoś chciałby sobie pokomentować. Tylko bezczelnie, bez skrupułów idzie jak przecinak. Jeszcze raz.
ludzi za to, jakie mają zegarki. Ja szanuję samotne matki, nie
O, tutaj pierwszy stop. Gdyby, <laughs> gdyby nie tekst, to bym nie dał rady się wstrzelić. Chciałem w tym momencie powiedzieć, że szacunek należy się wszystkim mamom. Oczywiście mówimy o kobietach, a nie o kurwiszonach. Chociaż tak teraz pomyślałem, że Borys pewnie też ogólnie szanuje matki, tylko chciał w ten sposób podkreślić, zresztą słusznie, jego szczególny szacunek dla tych, które są zmuszone radzić sobie same. Zwłaszcza, że jak pamiętamy choćby z utworu Gustaw, on sam również wychowywał się bez ojca. Mamy są kozakami, pozdro dla wszystkich mam.
Ty szanujesz ludzi za to, jakie mają zegarki. Ja szanuję samotne matki, nie piję z vipami i nie palę trawki, bo wszedłem do branży z tej jebanej klatki. Te same dziewczyny, w których się kochałem, to dzisiaj dziewczyny, co nie mają gracji. Poczytaj poezję lub idź do muzeum i przestań wysyłać chłopakom obrazki, mała! Stać się na
Kurwa, trudno będzie to komentować jakoś na bieżąco. Wracać do każdego jednego wersu lipa, a jak będę słuchać dłuższych partów, żeby potem odnieść się do całości, to boję się, że zapomnę połowę, o czym była mowa. bedoes wspomniał, że nie pije z vipami, bo wszedł do branży z klatki. Jak rozumiem, chodzi o klatkę schodową, czyli z normalnego, nazwijmy to, życia na osiedlu, trafił w ten znany świat i chyba nie bardzo się w nim odnajduje. I wygląda na to, że w ogóle nie chce być częścią szeroko rozumianej branży. Rozumiem, chociaż wydaje mi się to dość niezwykłe. W sensie chyba większość ludzi, jak dojdzie od nędzy do pieniędzy, to często chcą właśnie się trochę poobracać na salonach. Z tego punktu podejście Bedoesa wydaje mi się dość nietypowe, aczkolwiek godne szacunku. Co do dziewcząt, wysyłanie chłopakom hehe obrazków <laughs> w mojej opinii nie jest jakieś tam złe, ale zdecydowanie nierozsądne. Na przykład w przypadku ewentualnej zmiany chłopaka. Także dziewczyno, nie musisz czytać akurat poezji czy y, chodzić do muzeum, ale zgadzam się z Bedoesem, że y, są lepsze zajęcia.
mają gracji, poczytaj poezję lub idź do muzeum i przestań wysyłać chłopakom obrazki, mała! Stać się na więcej, trzymam ciśnienie, choć stać mnie na Bentley, stać mnie na Bentley. Mało lat mi pisze, że moja muzyka pomogła, kiedy stracił tatę na pętli. Więc nie mogę kurwa
O kurwa. Kolejny dowód na to, że muzyka potrafi uleczyć. W ogóle jeżeli robisz cokolwiek, niekoniecznie muzykę, co w jakiś sposób pomogło komuś się podnieść, to jest to warte robienia.
Stać mnie na pętli, małolat mi pisze, że moja muzyka pomogła, kiedy stracił tatę na pętli. Więc nie mogę kurwa go zawieść, więc nie ćpam jak kurwa obsraniec, a jak ciebie wkurwia, że jestem wulgarny, to powiedz po chuj teraz kurwa udajesz! Jestem dumny, że jestem
<laughs> Dobrze, że ja przeklinam jak pierdolony szewc i nie muszę niczego udawać.
kurwa obsraniec, a jak ciebie wkurwia, że jestem wulgarny, to powiedz po chuj teraz kurwa udajesz! Jestem dumny, że jestem Polakiem, nie przeszkadza mi chłopak z chłopakiem i nie jestem z lewej czy prawej, po prostu za miłość nikt nie powinien płacić płaczem.
O! O!
Posłuchaj
Zajebiście powiedziane i przyznam, że jestem zaskoczony takim poglądem Bedoesa na te sprawy. Znowu punkt do szacunu. Co do dumy z bycia Polakiem, no na to akurat <laughs> nie miałeś za bardzo wpływu, brachu. To trochę tak, jakby być dumnym ze swojego wzrostu, w sensie czegoś, do czego nie musiałeś dojść swoją pracą. Oczywiście to dalej dużo, dużo lepsze niż wstydzić się swojej narodowości, ale ponownie, dlaczego wstydzić się czegoś, na co nie miałeś wpływu?
mi chłopak z chłopakiem i nie jestem z lewej czy prawej, po prostu za miłość nikt nie powinien płacić płaczem. Posłuchaj wariacie, jestem wierzący i odmawiam pacierz, a jeśli ktoś nie wierzy w Boga lub ma inną wiarę, to nadal jest kurwa mym bratem. Czterech typów
Kurwa, panie Bedoes. Powiem wam, że jeżeli to nie jest jakaś maska czy wizerunek stworzony na potrzeby chwili, tylko jego faktyczne podejście do tych tematów, to jestem skłonny przyznać, że gdyby ktoś mnie zapytał, jakie moim zdaniem są poglądy Bedoesa na sprawy, o których mowa, to <laughs> bym go kurwa źle ocenił. Kolejny dowód na to, aby nie oceniać książki po przysłowiowej okładce. Jako stary koń powinienem już to mieć dobrze opanowane, no ale cóż, człowiek uczy się całe życie, a i tak umrze głupi.
i odmawiam pacierz, a jeśli ktoś nie wierzy w Boga lub ma inną wiarę, to nadal jest kurwa mym bratem. Czterech typów, dwie gazówki i gaz, tylko po to, by spokojniej spać. Są na świecie ludzie, którzy chcą mnie zabić, jeśli przyjdą bracie, celuj im w twarz.
Ale to jest jakaś metafora?
Czterech typów, dwie gazówki i gaz,
W sensie inaczej. On tak twierdzi, że ktoś chce go zabić? Czy faktycznie dostaje jakieś groźby? A jeżeli faktycznie, to dlaczego? Coś odjebał? Czy naprawdę istnieją ludzie tak pojebani, żeby życzyć komuś śmierci, czy wprost mu nią grozić, bo nie wiem, nie podoba im się <laughs> jego muzyka?
tylko po to, by spokojniej spać. Są na świecie ludzie, którzy chcą mnie zabić, jeśli przyjdą bracie, celuj im w twarz. Pół życia się bałem, byłem gnębiony zawsze przez silniejszych. W szkole, w rapie, w życiu byłem gnębiony zawsze przez silniejszych. Babcia mówiła mi, że dobro zawsze zwycięży.
Mądra babcia.
Oni mnie bili i śmiali się, Range Rover jest pełen pragnienia zemsty! Wczoraj wieczorem dostałem telefon, straciłem kolegę, pomagał mi zbierać lajki pod numerem, żebym mógł zagrać pierwszy support przed T D. Więc mam w piździe, kto się znów ze mnie śmieje, czy jestem prawdziwy przed tamtym raperem, czy nie? Ja jestem Bedo
No, to jest to. W sensie chyba zazwyczaj tak jest, że im więcej przeszliśmy, z im większą ilością trudnych sytuacji, traumatycznych przeżyć przyszło nam się zmierzyć, tym trudniej nas złamać, trudniej nas dotknąć jakimś pierdoleniem i tym mniej nas obchodzi czyjeś zdanie na nasz temat. Tak mi się przynajmniej wydaje, ale to też wiadomo, jak wszystko zależy od człowieka.
support przed T D, więc mam w piździe, kto się znów ze mnie śmieje, czy jestem prawdziwy przed tamtym raperem, czy nie? Ja jestem B do jebanego S, Mateusz, spoczywaj w spokoju w niebie. Nie byłem na openerze, bo według Bookera nie szanuję kobiet. Są kobiety, za które idę w ogień i są takie, których nie znoszę.
No to dość normalne i już pomijając fakt, że strasznie nie lubię stwierdzenia iść za kimś w ogień, to chciałbym się dojebać do organizatora rzeczonego openera. Nawet jeżeli faktycznie by tak było, że Bedoes nie szanuje kobiet. Ciekawe, czy jakiejś pani, która wprost obnosi się ze swoim wręcz obrzydzeniem do mężczyzn, również odmówiono by występu, czy może wręcz przeciwnie? Zrobiono by z niej gwiazdę wieczoru. Ja już kiedyś mówiłem, że jesteśmy pojebanym gatunkiem, ze skrajności w skrajność, kurwa. A ta dyskryminacja, którą niektóre środowiska tak ochoczo wycierają sobie mordę, to bardzo często jest w drugą stronę.
Nie szanuję kobiet, są kobiety, za które idę w ogień i są takie, których nie znoszę. Zbyt szczery na branżę, zbyt szczery na loże, a to dopiero początek. Jestem dziewięć osiem i mam czterech typów, dwie gazówki i gaz, tylko po to, by spokojniej spać. Są na świecie ludzie, którzy chcą mnie zabić, jeśli przyjdą bracie, celują w twarz. Czterech typów, dwie gazówki i gaz, po to, by spokojniej spać. Są na świecie ludzie, którzy chcą mnie zabić, jeśli przyjdą bracie, celuj w twarz. Cztery kominiarki na łeb, cztery gramy gandzi na łeb. Jedni tutaj pchają towar, inni najchętniej by kurwa napadli na sklep. Rolls Royce, Lambo, Bentley, Aston, Gangway, mam to we krwi, szmato. Jestem z bloków, miałem umrzeć na chodniku. Sto tysięcy leży luzem na stoliku. Rzadko kiedy ktoś tutaj ma dwóch rodziców. To dla tych, którzy stracili nadzieję. Jestem z bloków, miałem umrzeć na chodniku. Sto tysięcy leży luzem na stoliku.
Tutaj chyba chodzi o ten kontrast i podkreślenie, że nasze życie może się bardzo różnie potoczyć. Nie miałem nic, a teraz hajs wala się luzem po chacie. Tak to rozumiem. No i spoko, byku, oby się walało go jak najwięcej. Jakbyś czasem się jeszcze podzielił z tymi, którym nie udało się wydostać z tych bloków czy y, z tej klatki, żeby właśnie dać im trochę tej nadziei, to już w ogóle sztos.
Rzadko na chodniku. Sto tysięcy leży luzem na stoliku. Rzadko kiedy ktoś tutaj ma dwóch rodziców. To dla tych, którzy stracili nadzieję. Czterech typów, dwie gazówki i gaz, tylko po to, by spokojniej spać. Są na świecie ludzie, którzy chcą mnie zabić, jeśli przyjdą bracie, celuj im w twarz. Typów, dwie gazówki i gaz, tylko po to, by spokojniej spać. Są na świecie ludzie, którzy chcą mnie zabić, jeśli przyjdą bracie, celuj im w twarz! Celuj w twarz! Celuj w twarz! Nie każdy ksiądz to pedofil, nie każda dziewczyna to kurwa i nie każdy Polak to złodziej. Nie każdy dotrzyma słowa.
Wiecie co, to jest trochę przerażające. W sensie to, co on teraz <laughs> nawinął, jest tak totalnie oczywiste, a jednak trzeba to dobitnie podkreślać, żeby do kogoś dotarło. Wiecie, o co mi chodzi? Dobrze, że Bedoes czy jakikolwiek inny artysta podkreśla takie rzeczy, ale szkoda, że w ogóle musi.
Pedofil, nie każda dziewczyna to kurwa i nie każdy Polak to złodziej. Nie każdy dotrzyma słowa. I nie każdy powie, ja jestem tylko dzieciakiem, staram się robić swoje i żyć. Co byś zrobił na mym miejscu?
Hmm.
A ty?
Jeszcze bardziej bym się roztył.
Kocham cię, nieważne co by się działo i kurwa, nieważne co by się działo kurwa wokół, kurwa, byłem z tobą jak kurwa, pamiętasz jak mieliśmy kurwa czterdzieści tysięcy wyświetleń i się kurwa podniecaliśmy, później było kurwa pół bańki, a później kurwa wyjebało po osiem milionów i kurwa nic się nie zmieniło, kurwa nic między nami i nic wokół kurwa, nieważne co się działo, nieważne co będzie, nieważne że będzie kurwa dwadzieścia milionów czy kurwa dziesięć tysięcy, kurwa nic się nie zmieni.
Hmm. No, pomijając fakt, że nawet ja, nie gryząc się specjalnie w język, nie byłbym w stanie umieścić tylu kurew w wypowiedzi, to spoko mieć takiego ziomka, bo tak zakładam, że jakiś ziomek mu to powiedział, czy tam nagrał i wysłał. Zajebiście mieć kogoś takiego, kto po prostu jest. Czy nie macie niczego, czy macie wszystko, czy widujecie się codziennie, czy raz na rok, między wami nic się nie zmienia, to jest zajebiste. Każdemu życzę takiej osoby i pozdrawiam cię, Ryjku. Jeżeli chodzi o cały utwór, to jakby to ująć, chyba najprościej przez porównanie z jedynym innym utworem Bedoesa, jaki znam, czyli z Gustawem. Tam powiedziałem, że kawałek mnie ani grzeje, ani ziębi. Jest taki, taki okej. Natomiast po usłyszeniu tego, to tamten wydaje mi się taki nawet nie średni. Zresztą pod tamtym pisaliście mi w komentarzach, to jest chuj, sprawdź jeden dziewięć dziewięć osiem i co z tego wyszło? Teledysk taki, powiedziałbym, zwyczajny, nie ma się nad czym rozwodzić. Praktycznie <laughs> brak bitu, czy może raczej taki szczątkowy i w sumie to jest ekstra. W sensie ja rozumiem, że ten kawałek miał być takim pewnego rodzaju manifestem poglądów i to jest bardzo spoko, że Bedoes zrobił to tak niemalże na sucho, bo jak rozumiem, nie chciał, żeby to bujało, tylko żeby to dotarło. W tym przypadku postawił na słowo i moim zdaniem zrobił to fajnie. A przede wszystkim to słowo coś ze sobą niosło, co dla mnie jest szczególnie cenne. A jeszcze cenniejsze jest dla mnie wasze wsparcie. Dziś pragnę bardzo podziękować tej ekipie. Mateusz, bardzo dziękuję. Matthew, mordo, jak ciebie kiedyś nie będzie w tym zestawieniu, to się zacznę martwić. Krzysztof Maciejuk, dobrze trafiłeś z kawałkiem, wjeżdża niebawem. Patryk Kurwier, błagam, powiedz, że to jest prawdziwe nazwisko i pracujesz jako kurier. Bartek Biegun, można odjebać na live'ie, czemu nie? Znowu Matthew. Lohengrin, jestem za, a nawet przeciw. I Szuwar, który wjechał z pojebaną kwotą, trochę zbyt pojebaną, ale mam już pomysł, komu tym razem pomożemy. Z całego serca dziękuję tobie i wszystkim wspierającym. I to już wszystko na dziś. Jeżeli ci się podobało, to proszę o łapkę w górę i suba. Jeżeli chciałbyś się dorzucić na rozwój kanału, to link w opisie. Zapraszam do zaobserwowania mojego profilu na Instagramie, gdzie pojawiają się zapowiedzi najbliższego odcinka oraz na naszego Discorda. Wszystkie linki w opisie pod filmem. Dziękuję za poświęcony czas. Do zobaczenia już wkrótce. Piona.